Wyobraźcie sobie następującą scenę: pozornie zjednoczoną rodzinę, gdzie zaufanie przeradza się w zdradę w najbardziej kruchym momencie życia. To prawdziwa historia o tym, jak chciwość może zepsuć nawet najświętsze więzi i jak pewna kobieta musiała samotnie walczyć z tymi, którzy przysięgali ją kochać. Daria Nikołajewna Zubicka poświęciła swoje życie tworzeniu kolekcji rzadkości, której pozazdroszczyłoby każde muzeum. W jego skromnym dwupokojowym mieszkaniu współistniały skarby przeszłości, rzeźbione komody z XV wieku, porcelana z manufaktury drezdeńskiej, obrazy w złoconych ramach i srebra z czasów Katarzyny Wielkiej. Sąsiedzi szeptali, że kolekcja jest warta fortunę, ale starsza kobieta otworzyła drzwi tylko jednej osobie, swojej wnuczce Swietłanie, konserwatorce dzieł sztuki i jedynej, która naprawdę rozumiała wartość tych przedmiotów. W każdy weekend Swietłana niezawodnie pojawiała się, aby pomóc w obowiązkach domowych, wysłuchać historii kryjących się za każdym dziełem i otrzymać uroczystą obietnicę swojej babci. Wszystko to będzie twoje, moja droga. Jesteś moją jedyną rodziną. Aż 3 lata temu Swietłana poznała Kirilla Miatchikowa. Uprzejmy mężczyzna o swobodnym uśmiechu, który podbił jej serce. Ale za tym związkiem krył się cień. Ewelina Albertowna, matka Cyryla, rzeczoznawca antyków, który postrzegał Swietłanę nie jako synową, ale jako przeszkodę. Od pierwszego spojrzenia w pokoju Darii oczy Eweliny błyszczały chorą ambicją. To, co zaczęło się jako przypadkowe wizyty, szybko stało się obsesją. Nalegała, aby jej syn częściej bywał w domu jej teściowej, zadawała szczegółowe pytania na temat każdego przedmiotu i analizowała artykuły okiem klinicznym kogoś, kto już kalkulował zyski. Daria, choć starsza, nie była naiwna. Jako była krytyk sztuki szybko zorientowała się, że teściowa jej wnuczki nie interesuje się nią, ale tym, co posiada. Zaczął ograniczać wizyty, ostrzegając nawet Cyryla: twoja matka jest kobietą pozbawioną skrupułów. Ewelinę jednak nie zamierzała się tak łatwo poddać. Za pośrednictwem syna zbadał stan zdrowia Darii, zapytał, czy istnieje testament. Cyryl, zaślepiony matczyną lojalnością, przekazał te obawy tak, jakby były autentyczne, podczas gdy Swietłana, coraz bardziej podejrzliwa, obserwowała rozwój brudnej gry. Ostatnią kroplą był moment, w którym Ewelinę z wystudiowanym kłamstwem udzieliła rad na temat tego, jak nieostrożni ludzie tracą fortunę, źle przechowując swoje relikwie. Napięcie w rodzinie eksplodowało. Cyryl zaczął oskarżać swoją żonę o paranoję. Ewelinę, mistrzyni sztuki manipulacji, udawała obrażoną matkę, której nie pozwolono pomóc chorej starszej kobiecie. Ale Daria, mając 83 lata, choć krucha na ciele, zachowała jasny umysł. 2 miesiące przed rozstrzygnięciem powaliło ją zapalenie płuc. Swietłana wzięła urlop, aby dzień i noc opiekować się babcią, a Ewelinę nagle stała się oddaną pielęgniarką, codziennie dzwoniła, oferowała pomoc, okazywała podejrzliwe obawy. Cyryl, oczarowany życzliwością swojej matki, nie rozumiał, dlaczego żona przyjęła ją tak chłodno.
Daria wyzdrowiała, ale jej ciało nie reagowało już tak jak wcześniej. W zeszłym tygodniu, przykuta do łóżka, potajemnie zadzwoniła do Swietłany. Z szuflady obok łóżka wyjął pożółkłą kopertę. Testament sporządzony 6 miesięcy wcześniej u notariusza pozostawił całą kolekcję bez wyjątku jego wnuczce. 3 dni później Daria odeszła spokojnie, we śnie. Pobudkę zaplanowano na czwartek. Następnie kontrolę przejęła Ewelinę, zorganizowała pogrzeby, wypełniła salę wiankami, pełniła rolę gospodyni żałoby. Ale w środę wieczorem, kiedy wyczerpana Swietłana wróciła do domu, Cyryl zrzucił bombę. Następnego dnia po pogrzebie on i jego matka udali się do mieszkania swojej babci. Po co? Zapytała żona, przeczuwając już najgorsze. Mama uważa, że powinniśmy usunąć kosztowności, gdy dom jest pusty, odpowiedział, jakby była to najbardziej naturalna rzecz na świecie. A co jeśli ktoś ukradnie? Dreszcz przebiegł po plecach Swietłany. L. Znałem ten scenariusz. Ewelinę planowała wykorzystać chaos pogrzebów do opróżnienia mieszkania, żądając ochrony mienia. Następnie wymyślał historię, że uratował kolekcję przed złodziejami i zażądał nagrody lub części łupu. Kiryl, powiedziała stanowczo, jestem jedynym spadkobiercą. Nic nie odejdzie bez mojego pozwolenia. Mąż wstał z kanapy z niedowierzaniem. Co będzie? Nigdy o tym nie wspominałaś. Ponieważ babcia prosiła, żeby zaczekać do pogrzebu. Cyryl nie wahał się, podniósł słuchawkę i wybrał numer. Swietłana usłyszała fragmenty rozmowy matka, testament, cała zbiórka, a 10 minut później Ewelinę stała w drzwiach z uśmiechem przypominającym nóż. Moja droga, zaczął słodko jak miód, wiesz, że takich kawałków nie można zostawiać bez zabezpieczenia. Kłódki są stare, a dom opuszczony. Zabierzemy wszystko do naszego mieszkania, tylko do czasu, aż ustalimy szczegóły. To nie jest konieczne, wtrąciła się Swietłana. Jutro sama tam pójdę i zdecyduję, co robić. Ewelinę zgubiła maskę, nie masz doświadczenia, aby sobie z tym poradzić. To może uszkodzić przedmioty warte miliony. Cyryl, zawsze u boku matki, powtarzał, ona ma rację. Po co ryzykować? Wszystko weźmiemy, zrobimy profesjonalną ocenę. Swietłana spojrzała na nich oboje i po raz pierwszy zobaczyła nagą prawdę, nie byli jej rodziną. To były sępy. Ewelinę z pewnością już planowała wykorzystać syna do przejęcia połowy majątku żony lub, w najgorszym przypadku, stworzenia bałaganu prawnego w celu wyłudzenia części przysługi. Powiedziałam nie, powtórzyła Swietłana ze spokojem, który zaskoczył nawet ją samą. Ewelina wstała, gwałtownymi gestami założyła płaszcz i już u drzwi odwróciła się. Kiryl, jutro o 10:00 będziemy u zmarłego.
Tragarze i ciężarówka są już wynajęci. Po jej odejściu mąż próbował przekonać żonę. Mówił o jedności rodziny, o zachowaniu dziedzictwa, o tym, jak matka więcej zrozumiała ten temat. Swietłana słuchała w milczeniu, uświadamiając sobie, że mężczyzna, w którym się zakochała, tak naprawdę nigdy nie istniał. Tej nocy, gdy Cyryl spał, ułożyła plan. Następnego ranka wyszedł przed świtem bez słowa. Na cmentarzu, gdy chowano Darię, Swietłana w myślach prosiła o przebaczenie. Nie udało jej się jej za życia obronić, ale nie pozwoliła, aby jej pamięć została sprofanowana. Ewelinę z czarnym welonem i teatralnymi łzami co 5 minut spoglądała na zegar. Cyryl, spięty, unikał wzroku żony. Nie wiedzieli o tym, ale bitwa była już przegrana. Swietłana przyjechała wcześniej. A mieszkanie Darii Nikołajewnej było już puste. Cyryl kilkakrotnie próbował przerwać ciszę niepewnymi pytaniami, ale Ewelinę odpowiadała jedynie ostrymi monosyłabami. Po przebudzeniu matriarcha podeszła do Swietłany z uśmiechem, który bardziej przypominał pogardliwy grymas. No cóż, kochanie, chodźmy. Maszyna czeka, tragarze też. Swietłana skinęła głową z niepokojącym spokojem. Jasne. Chodźmy. Ewelinę uniosła brwi, zaskoczona brakiem oporu, ale nie dała tego po sobie poznać. Cyryl z ulgą odetchnął głęboko, może jego żona wreszcie opamiętała się. Przed budynkiem przy ulicy Ostojenka zatrzymały się dwa pojazdy. W pierwszej Ewelinę, Cyryl i Swietłana, w drugim czterech mężczyzn w kombinezonach gotowych do grabieży. Gejzel zaparkowany przy bramie z niecierpliwością czekał na obiecany łup. Weszli na czwarte piętro. Swietłana wyjęła klucze z kieszeni, przekręciła zamek i powolnym, niemal teatralnym gestem otworzyła drzwi. Pierwsza weszła Ewelina. Jego pewny krok zachwiał się. Zatrzymał się na środku korytarza z szeroko otwartymi oczami i ustami otwartymi w niemym krzyku. Pokój był pusty. Nie tylko niezamieszkane puste. Rzeźbione komody, porcelanowe figurki, obrazy olejne, rodzinne srebra, perskie dywany, nawet meble zniknęły. Pozostały tylko gołe ściany, zniszczone linoleum i samotna lampa zwisająca z sufitu. O, kołysząc się jak wahadło podczas próby. Gdzie jest wszystko? Głos Eweliny był ochrypły, łamiący się. W bezpiecznym miejscu. Swietłana odpowiedziała beznamiętnie. Cyryl biegał od pokoju do pokoju, otwierając puste szafki, szperając po nieistniejących kątach. Tragarze, którzy stali nieruchomo przy drzwiach, wymienili zakłopotane spojrzenia. Co zrobiłeś? Krzyknął z rumieńcem na twarzy. Gdzie jest kolekcja? Przyszedłeś z gazelem i ludźmi, którym zapłacono za opróżnienie mieszkania mojej babci w dzień jej pogrzebu, Cyryl.
Swietłana odwróciła się do niego lodowatymi oczami. Ale nie liczyli na jeden szczegół. Robiłem to już wcześniej. Czy ty ukradłeś? Ewelina dyszała drżącymi rękami. Odziedziczyłem to. Odpowiedzią było uderzenie chirurgiczne. Wczoraj wieczorem, kiedy uzgodniliście, jak podzielić to, co nie jest wasze, ja miałem już testament, klucze i dokumenty własności każdej części. A ty? Co oni mają poza śmiałością? Ewelina zakrztusiła się z wściekłości. Cyryl potrząsnął Swietłaną za ramiona, żądając wyjaśnień. Tragarze posunęli się niekomfortowo, pragnąc uciec od tej groteskowej sceny. Jak śmiecie? Ewelina podniosła rękę, żeby uderzyć synową. Swietłana szybkim, zdecydowanym ruchem chwyciła jego nadgarstek. Lata pracy z delikatnymi przedmiotami w muzeum dały mu stalową precyzję. Nie polecam tego. Szepnął. Chyba że chcesz raportu policyjnego o próbie napaści. Matka cofnęła się, masując miejsce, w którym ścisnęły ją palce Swietłany. Jego oczy płonęły czystą nienawiścią. Będziesz tego żałować. Splunął. Mam zamiar unieważnić ten testament. Udowodnij, że staruszka była starsza. A jednak wezmę swój udział jako krewny. Jaki krewny? Swietłana roześmiała się suchym śmiechem. Daria Nikołajewna była moją babcią. A testament został sporządzony 6 miesięcy temu, z zaświadczeniami lekarskimi i świadkami. Ty, Ewelino Albertowna, jesteś po prostu oportunistką. Cyryl jest twoim mężem. Ma prawo do połowy. Głos teściowej drżał ze złości. Tylko to, co zostało nabyte w trakcie małżeństwa. Swietłana skrzyżowała ramiona. Dziedziczenie jest wyłączną własnością spadkobiercy. Jeśli masz pytania, przeczytaj kodeks rodzinny. Cyryl patrzył to na jednego, to na drugiego, a na jego twarzy malowała się panika. Po raz pierwszy zdał sobie sprawę, że nie docenił kobiety, którą poślubił. Swetka, dlaczego tak radykalnie? Próbował pojednawczym tonem. Jesteśmy rodziną. Moglibyśmy zorganizować coś cywilizowanego. Cywilizowany? Powtórzyła ironicznie. Podoba ci się twój plan splądrowania domu mojej babci w dniu jej pogrzebu? Rzeczywiście bardzo cywilizowany. Chcieliśmy zachować kolekcję. Warknęła Ewelina. Utrzymywać. Wtrąciła się Swietłana. Albo jeszcze lepiej, sprzedaj to, co da więcej. Nie jestem ślepy ani naiwny.
Odwróciła się do tragarzy, wciąż stojących przy drzwiach. Przepraszam za zmarnowany czas, chłopaki. Osoby te dzwoniły do nich pod fałszywym pretekstem. Nie ma ładunku do transportu. Dowódca zespołu spojrzał gniewnie na Kirilla. Kto więc płaci za nasz dzień? Burknął. Kto ich zatrudnił? Swietłana wskazała gestem męża. Cyryl, zarumieniony ze wstydu, wyjął portfel. Ewelinę, blada jak martwa kobieta, patrzyła, jak jej plan się rozpada. Mężczyźni odebrali pieniądze i wyszli, przeklinając pod nosem szefów. Kierowca Gazela domagał się także odszkodowania za przestoje. Z każdą notatką wygłaszaną przez Cyryla jego twarz robiła się coraz ciemniejsza. Kiedy byli sami w tej pustej przestrzeni, cisza ciążyła jak ołów. A teraz? Zapytał Kyryl głosem nijakim. Teraz proszę o rozwód. Swietłana była kategoryczna. A wy dwoje znajdziecie kolejną ofiarę swoich oszustw. Ale ja cię kocham. Eksplodował. Uwielbia to, co myślał, że odziedziczy. Poprawiła. To nie to samo. Następnie Ewelinę położyła ręce na piersi, oczy wywróciły się do tyłu, a jej ciało wykrzywiło się w pantomimie bólu. Moje serce wezwij pogotowie, jęknęła dramatycznie. Swietłana nawet nie mrugnęła. Jeśli to coś poważnego, zadzwoń pod numer 112. Jeśli to teatr, oszczędź sobie. Widziałem już ten numer. To. Teściowa, wiedząc, że zamieszanie nie odniosło skutku, porzuciła farsę równie szybko, jak ją zaczęła. Od razu przeszedł do gróźb. Mam kontakty. Krzyknął. Znam sędziów, prokuratorów. Odwrócę to. Próbować. Swietłana była niewzruszona. Ale wiedz, mam raporty autentyczności, akta majątkowe i testament uzależniony od dochodów. A co do twoich dzisiejszych działań, cóż, można to zinterpretować jako próbę kwalifikowanej kradzieży. Słowa były wyzwalaczem. Ewelinę straciła kontrolę. Z jego ust płynęły obelgi, groteskowe oskarżenia, obietnice zemsty. Cyryl próbował ją powstrzymać, ale jego matka nie była rozsądna. Svetlana słuchała wszystkiego w ciszy, dopóki nie wyjęła telefonu komórkowego z kieszeni i nie zaczęła nagrywać. Co robisz? Cyryl rozszerzył oczy. Dokumentowanie zagrożeń. Wyjaśniła spokojnie. Przydatne w przypadku ewentualnych pozwów o zniesławienie lub wymuszenie. Ewelinę nagle zamilkła, jakby połknęła własny język. W końcu zrozumiał, że posunął się za daleko. Przychodzi. Svetlana odłożyła urządzenie. Jesteśmy kwita. Próbowałeś mnie okraść, chroniłem to, co było moje. Teraz każdy idzie w swoją stronę. I nie krzyżuj już swoich ścieżek. A nasz ślub? Zapytał Kyryl łamiącym się głosem. Jakie wesele? Odparła.
Nie ożeniłeś się ze mną. Ożenił się z kolekcją antyków. A teraz jest poza twoim zasięgiem. Bez słowa Swietłana wyszła, zostawiając za sobą echo stłumionych krzyków Eweliny i ciężar mężczyzny, który po raz pierwszy zobaczył nie tylko upadek planu, ale fasadę wszystkiego, w co wierzył. Na korytarzu wyjęła z kieszeni drugi telefon komórkowy. Wybrałeś zarejestrowany numer. Max. To Swietłana. Możesz mieć wszystko przywrócone. Przedstawienie się skończyło. Poprzedniego wieczoru, gdy rodzina spiskowała, skontaktowała się ze starym kolegą z muzeum, specjalistą od logistyki cennych eksponatów. W ciągu kilku godzin każdy przedmiot został zapakowany, przetransportowany i zdeponowany w klimatyzowanym magazynie bezpłatnie, w ramach solidarności zawodowej i odrobiny ciekawości. Teraz, za niecałe 2 godziny kolekcja wróci na swoje miejsce. Prawdziwi profesjonaliści byli już w drodze. I tym razem nikt by ich nie powstrzymał. Wszystko zostało przywrócone z chirurgiczną precyzją. O zmierzchu każdy egzemplarz zajmował swoje pierwotne miejsce, jak gdyby czas nigdy nie został naruszony. Swietłana nawet nie wróciła na noc do domu. Nocował u babci, a rano mocnymi rękami i spokojnym spojrzeniem złożył pozew o rozwód. Kyryl próbował wszystkiego, nalegających telefonów, desperackich wiadomości, nawet pojawił się w muzeum jak duch przeszłości. Ale ona nawet nie spojrzała w jego stronę. Wojna jednak dopiero się zaczynała. Ewelina Albertowna nie należała do osób, które poddawały się bez walki. Najpierw zmobilizował swoje kontakty prawne, by podrzeć testament w poszukiwaniu luk, kwestionował charakter pisma, żądał zaświadczeń lekarskich potwierdzających niezdolność Darii Nikołajewnej do składania podpisów. Nic. Dokument był chroniony. Potem zmienił strategię, zasiewał truciznę wątpliwości, szepcząc, że Swietłana zmanipulowała wątłą starszą kobietę, zmuszając ją aż do wyczerpania, aby zmieniła wolę. Ale sąsiedzi babci, ci, którzy widzieli lata poświęcenia wnuczki i arogancję teściowej, nie uwierzyli w to kłamstwo. Wręcz przeciwnie, zwarli szeregi w obronie Swietłany. Tymczasem Cyryl, trawiony poczuciem winy i pragnieniem odzyskania tego, co utracił, przez 6 miesięcy żebrał. Przysiągł, że zerwie więzi z matką, obiecał odkupienie i nowe życie. Ale Svetlana znała już dobrze ten scenariusz. Odwrócił się na zawsze. Rozwód był szybki, czysty, niemal aseptyczny. Majątku nie było do podziału. Małżeństwo wynajmowało mieszkanie, samochód był na jego nazwisko, był finansowany. Wysiłki prawników Eweliny, mające na celu odebranie kolekcji, natrafiły na betonowe ściany. Svetlana sprzedała mieszkanie swojej babci, kupiła własną przestrzeń w innej dzielnicy, podarowała część swoich skarbów do muzeum, a resztę zatrzymał. Za pozostałe pieniądze otworzył warsztat restauratorski mały, ale nienaganny.
W końcu pracowała dla siebie. Rok później dowiedziałam się, że Ewelina Albertowna została złapana na oszustwie polegającym na fałszywych wycenach antyków. Stracił pracę, reputację, wszystko. Cyryl z kolei po rozwodzie poszedł na dno, został wyrzucony z banku i teraz utrzymywał się z nędznej pracy. Matka i syn rozdzierali się nawzajem w niekończących się walkach, obwiniając się wzajemnie o fiasko, jakim była próba rabunku. Swietłanie nie było przykro. Żadnej satysfakcji. Właśnie przewróciłem stronę. Czasami, gdy przesuwałem palcami po porcelanie mojej babci, przypominałem sobie ten dzień, kiedy oboje wtargnęli do mieszkania jak sępy. I zawsze zaskakiwało go to samo pytanie, jak pieniądze mogą tak szybko zmieniać ludzi w potwory? Daria Nikołajewna nie popełniła błędu przy wyborze spadkobiercy. Kolekcja znalazła się w rękach, które miały ją uhonorować. Chciwi zebrali dokładnie to, co zasiali. W końcu sprawiedliwość nie jest darem, jest walką. I Svetlana wygrała to, nie tracąc własnej duszy.